Cześć, z tej strony Raon, a to jest Mortal Kombat Complete Edition. I tak, kolejny chapter, w którym tym razem możemy sobie pograć postacią Sub-Zero. Lecz nie jest to do końca ten Sub-Zero, którego widzieliśmy wcześniej w walce ze Skorpionem, a mianowicie jest to jego brat. Nie pamiętam, jak on się tam naprawdę nazywał. Wiem tylko, że przed przybraniem stroju Sub-Zero oraz jego imienia miał inną ksywkę, mianowicie nazywał się Tundra. Tundra czy Tundra? No, mniejsza z tym. Po prostu przyjął ksywę Sub-Zero oraz jego strój po tym, jak właśnie został nasz braciszek zgładzony przez Skorpiona. I to właśnie na jego cześć chyba to zrobił. Oczywiście poprzysiągł zemstę na tej osobie, która zabiła naszego brata. No i teraz właśnie w tym chapterze będziemy tej zemsty dokonywać. Właśnie szukamy tego zabójcy. Nasz braciszek jeszcze nie wie o tym, że to Skorpion go zabił, ale niedługo się dowie oczywiście. I tak, pierwszy przeciwnik, z którym się zmierzymy, to jak widzicie jest Cyrax. Tylko z tą różnicą, że jest już w formie cyborga. Tak, został już tak jakby, no można powiedzieć, że odrodzony. Tak przynajmniej twierdzi mistrz Lin Kuei, ponieważ chce z wszystkich swoich ninja zrobić cyborgi. I tak to nazywa odrodzenie w formie blaszaków. Tak. No i widzicie, walczymy z Cyraxem dlatego, że przyszedł po nas, aby nas zabrać właśnie do swojego mistrza, aby zrobić z nami to samo, czyli zamienić w robota. Oczywiście nasz bohater nie chce się na to zgodzić. No i po trochu ma rację. Po trochu, nawet bardzo, bo nie wiem, kto mądry by się chciał zgodzić na to, żeby zamienić go w robota. No ale dobra.
Okej, tak jak widzicie, widocznie ninja z klanu Lin Kuei byli cały czas szkoleni do tego, aby w przyszłości zostać cyborgami. Do końca nie wiem, nie znam ich historii, ale mniej więcej to tak wygląda. Ale dobra, co my tu mamy? Dobra. Pyk, okej. Drugą rundkę zaliczyliśmy.
I will face the Lin Kuei when my task is done, not before.
The readings were getting stronger and now they're gone. Sub-Zero? But you're dead.
I am not the Sub-Zero you speak of. He was my brother.
Your brother?
I am only here to learn Sub-Zero's fate.
He was killed by someone named Scorpion.
Where would I find him?
Try the Colosseum. That's where...
You have disturbed our regeneration process.
O kurwa. To musiało boleć. Nie będę wam zdradzał, co będzie dalej, ale wszyscy fani Mortal Kombat domyślą się.
If I break you first.
A tak, a my się zajmiemy Ermakiem. Okej, i tym razem naszym przeciwnikiem jest Ermac. Tak, z nim mieliśmy już styczność chyba podczas walki Liu Kanga. Liu Kangiem. Chyba, tak mi się zdaje, że Liu Kangiem przeciwko Ermacowi walczyliśmy. Albo Johnny Cage'em. Kurczę, nie pamiętam, nie pamiętam. W którymś odcinku to jest. I tak, Ermac. Bardzo ciekawa postać i powiem wam, że troszkę poczytałem o niej. I co wyczytałem, to na początku był to po prostu błąd programistów, który się nazywał Error coś tam, Error MacRead, coś takiego, nie pamiętam dokładnie. Ale kurczę, gdzieś to czytałem i on był w pierwszej części Mortal Kombat, po prostu się nazywał tak. I od tego erroru po prostu wziął się skrót Ermac, R, error, Mac, Mac, coś tam z komputerami związane. A mianowicie teraz, znaczy mianowicie, po prostu chodzi mi o to, Że Ermac jest połączeniem ludzkiej duszy z duszami z Outworld. Dlatego nazywa się tak jakby Legionem, ponieważ jest ich wielu, wiele dusz, które posiada. Coś jak Shang Tsung. Oczywiście z tą różnicą, że nie potrafi po prostu przybierać dowolnej formy, jak Shang Tsung, ale za to ma inne moce, takie jak telekineza, widzicie tutaj. Może nas podnosić jak chce, rzucać dzięki swojej telekinetycznej mocy. Nawet tą postacią dużo nie grałem, więc nie powiem. Ale dobra, najpierw tu się skupmy, bo malutko życia mu zostało, nam też, ale powinniśmy go wykończyć. Wow, wow, wow. No jeszcze wyjdzie, że on nas nie. Dobra, udało się. Już myślałem, że przegramy.
I remain for now.
Sonya Blade to command. Sonya Blade to command, do you read? Sonya Blade to command, do you read?
No, Jax nieciekawie wygląda.
Stop the bleeding.
But he needs a medic as soon as possible.
I must go to the Colosseum.
But I need your help to get him to...
There's a portal to the south. You can use it to transport yourselves back to Earthrealm.
Mother... That portal better be close. <clears throat>
Oj, ale kikuty mu zostały, kurczę.
I failed. I deserve death.
I have failed my father. You must kill me.
Kitana! You will join me. Shao Kahn, I challenge Scorpion, the murderer of my brother. You will bring him before me.
No one makes demands of the Emperor! Reptile!
Round one. Fight!
No i fajnie, znów walczymy z Reptilem. Postać też dosyć ciekawą historię ma, chociaż czy można to nazwać ciekawą historią? O co chodzi z Reptilem? Reptile po prostu służy Shang Tsungowi i Shao Kahnowi z jednego powodu. Pragnie odnaleźć, pragnie znaleźć resztę swojego klanu.
Jak widzicie, wszyscy mu wmówili, że jest ostatnią postacią ze swojego klanu. Nie wiem, on ma po prostu moce, coś podobne moce do kameleona, czyli potrafi się chować, kamuflować zajebiście, że go nie widać. No i oczywiście wszystko związane z kwasem, czyli różnego rodzaju trucizny, które wypluwa z siebie oraz kulki, nie wiem. Widzieliście te zielone, kurcze, takie mazie. O, teraz właśnie mogliście zobaczyć. No tak, no i tak jak mówiłem, służy Shao Kahnowi tylko w jednym celu. Chociaż nie można powiedzieć, bo jest najlojalniejszym ze wszystkich sług Shao Kahna i Shang Tsunga, a to dlatego, że tej postaci jako jedynej nie obchodzi w ogóle władza. Tak jak mówiłem wcześniej, on po prostu chce odnaleźć resztę swojego klanu. No po prostu rasy, może tak powiem, rasy. Co oczywiście nie jest łatwe.
I would, but that is not
I Shao Kahn po prostu ukrywa przed nim prawdę.
Your followers hold you in high esteem, Warlord. They fight and die for your amusement. My brother participated in this folly. I do so only to face his killer.
And you shall. What is this? You are not Sub-Zero.
I am his family and clan. I fight for his honor.
He had no honor! And you will die as he did!
Okej, kolejna walka i w końcu możemy zemścić się za śmierć naszego brata. Bo naszym przeciwnikiem jest Scorpion. Tak jest, Scorpion. Wcześniej już nim walczyliśmy, jak widzieliście. Tylko troszeczkę inaczej to wyglądało. Znaczy inaczej. Chodzi mi o to, że mogliśmy zabić Sub-Zero dzięki Skorpionowi. Tym razem jest to na odwrót. Teraz mamy szansę zabić Skorpiona przy pomocy Sub-Zero. No i tak. Pyk. Okej, jedno mamy z głowy. Została jeszcze jedna. Dobra, zaraz powinno być po walce.
Sub-Zero wins. For my brother! No, you...
Who now interrupts the Emperor's tournament?
Sub-Zero? No!
You cannot save him. Stay here, or they will take you as well.
We request that we may return him to our temple for judgment.
And what do I gain from granting this bold request?
The Lin Kuei's loyalty and service.
Very well. He is yours.
The flow of time has been changed. I spared Smoke this fate, only to watch this new Sub-Zero fall.
No, I will not be turned!
Kitana! How is it that Earthrealm ninjas brazenly appear before me when my daughter, Princess of Outworld, was sent to intercept them?
Father,
Begone! Continue.
Kitana's faith is a slender reed bent before the storm. If it can be uprooted altogether.
Sure, let's go ruin someone else's life.
Is this how you show your loyalty, Jade?
Chapter 9. Kitana.
Clearly wish to be alone. Then you upbraid me? I will not be scolded like some child.
You need to be careful. I have never seen your father this angry with you. You are a princess. He expects more from you than this.
I know what he expects.
We will talk later, when you are in more of a mind to listen.
Princess Kitana, I request an audience.
Earthrealmers, you dare approach me?
Hey, listen, honey, we don't want to fight.
But we will if we must.
You will learn respect.
Round.
No i dobrze, kochani, w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. Jak widzicie, następny chapter będziemy grać Kitaną. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!